Witam wszystkich znowu, Kat z tej strony. Po raz drugi sobie tutaj kastuję. Za pierwszym razem mi się spodobało, więc postanowiłem <laughs> zrobić drugi raz. No i co my tu mamy? Jak widać, Eastern Front, czyli front wschodni, modyfikacja do Company of Heroes. I chciałem po prostu spróbować czegoś nowego. Teraz mam fazę właśnie na Eastern Fronta i pomyślałem, że może też chcielibyście zobaczyć jakąś grę. Więc no zobaczymy jak o, się włączyło. Zobaczymy, jak obecnie teraz po ostatnim patchu, który wyszedł gdzieś tak tydzień temu, jak ten mod wygląda. Pogrzebałem trochę na oficjalnym forum Eastern Fronta i znalazłem parę repek. Tutaj są dwie przygotowane. W obu jest kolega Too Fast for Ya, czyli no, kolega Polak, który gra już trochę w Company of Heroes, teraz też <laughs> już widać ma fazę na Eastern Fronta i akurat znalazłem z nim dwie gry, więc myślę, że będzie warto to zobaczyć. Może tak, najpierw zobaczymy tą grę, w której Too Fast gra jako Panzer Elite na nowej mapie stworzonej specjalnie do tego moda, czyli Karaczew. Akurat na tej mapie nie grałem, nie przypominam sobie. Zaraz zobaczymy, jak to wychodzi. Generalnie większość map stworzonych <laughs> przez twórców Eastern Fronta nie jest zbyt dobrej jakości, ale parę jest całkiem fajnych i można na nich sobie pograć. Zobaczymy, jak tutaj ta będzie wyglądała. No generalnie co można powiedzieć o Rosjanach, bo tak naprawdę chodzi tutaj o tych ruskich w Eastern Froncie. Na razie tylko tą nową frakcją możemy grać. W przyszłości ma być frakcja druga, trzecia właściwie niemiecka, Ostheer, czyli armia Wehrmachtu z frontu wschodniego. No a teraz musimy się zadowolić Rosjanami. No jak widać, Rosjanie na samym początku nie mają żadnej jednostki, ani budowniczej, ani zwykłej walczącej, więc najpierw trzeba zbudować inżynierów. Tutaj są właśnie zbudowani i jako druga jednostka też są inżynierowie. Ja osobiście jak gram, to zaczynam inżynierami i następnie drużynę tutaj dowódcy, majora buduję. No tutaj inna taktyka jest, ale to już wedle uznania. Każdy gra jak chce, jak uważa.
Inżynierowie budują baraki, pierwszy podstawowy budynek, z których można wybudować trzy jednostki piechoty bojowej. Na samym początku dostępni są tylko poborowi, którzy kosztują 220 MP, więc jeszcze chwilkę poczekamy. Poborowi to bardzo tania, no i adekwatnie do ceny słaba piechota Rosjan, no ale na samym początku musimy sobie radzić tylko nimi. Nie mamy po prostu wyboru. Generalnie poborowi są dobrzy do flankowania, są tani, jest dużo ludzi w tym oddziale, więc zaraz ich zobaczymy, z tego co pamiętam 10. Co prawda tylko połowa z nich ma karabiny. Zaraz będzie może coś widać. O, na przykład tutaj pierwszych dwóch kolegów biegnie bez niczego, bez żadnej broni, więc tylko połowa drużyny tak naprawdę efektywnie walczy, ale są dobrze w dużej ilości do schowania w budynku, żeby przytrzymać jakiś obszar. Dobrze są do kapowania, tani, więc można ich gdzieś 3, nawet 4 jednostki produkować, jeżeli idziemy w taki spam na samym początku poborowych. No ale później musimy szybko się przerzucić na jakąś inną piechotę, ewentualnie na pojazdy. W tym momencie, w początkowym etapie gry, najważniejszą jednostką jest właśnie ta drużyna dowodzenia, czyli major, tutaj z pistolecikiem sobie stoi, i czterech strzelców zwykłych. Jest to bardzo, bardzo mocna jednostka, ale no tylko jedna, prawda? Więc musimy bardzo ostrożnie nią manewrować i uważać, żeby jej nie stracić. Ponadto ta drużyna dowodzenia jest o tyle istotna, że w miarę zdobywania doświadczenia, tutaj wetu, ta drużyna otrzymuje bonusy. I te bonusy stosuje się do całej armii na całej mapie Rosjan. Więc nie ma potrzeby, żeby trzymać ich blisko drużyn, tak jak Brytyjczycy mają. Wystarczy, że ta jednostka jest gdzieś na polu i mamy skutek do wszystkich swoich jednostek piechoty. Więc no praktycznie nie można stracić tej jednostki przez całą grę. Od początku do końca jest to najbardziej istotna jednostka Rosjan. No, tak naprawdę Rosjanie są tak silni, jak silna jest jednostka dowodzenia, więc musimy o tym pamiętać, żeby utrzymać ich przez cały czas przy życiu, no i nabijać trochę weta. A weta dostają przez zabijanie przeciwnika przez sam oddział, nie przez oddziały sąsiednie, tylko przez sam ten oddział, więc no trzeba jednak trochę zaryzykować i iść do przodu nimi, ale też bez przesady. No i jak teraz sytuacja wygląda? Rosjanie mają tutaj przejęte paliwo, jedno, tutaj małe, średni punkt amunicyjny, no nie jest to za dużo. 11 mamy paliwa, ale idziemy w tutaj drugi budynek, sowiecki koszar wsparcia, więc na razie jako taką benzynę nie będziemy potrzebowali. Z tego budynku pojazdów, z tego co pamiętam, budować nie można. Jest działo przeciwpancerne, ale do niego nie trzeba benzyny. Jeżeli chcemy mieć jakieś lekkie czołgi, działa przeciwpancerne czy czołgi już cięższe, to musimy zbudować trzeci budynek. Na razie tutaj gość no, siedzi w bazie, ale już idzie bardziej do przodu. No, tutaj niestety nie przejęty ten punkt amunicyjny, chociaż jest trochę z tyłu, więc łatwy do przejęcia. No do takiego przejmowania najlepiej używać inżynierów, którzy są bardzo słabi, bardzo słabą jednostką. I tak naprawdę przegrywają w bliskim starciu z pionierami Wehrmachtu. O, na przykład tutaj to jest jedna seria i już tej jednostki nie powinno być. Jeden, drugi. Na szczęście uciekli, więc mają szansę powalczyć trochę później. Ale generalnie do walki trzeba używać no, na samym początku drużyny dowodzenia, a później na przykład tego snajpera. Strzelec wyborowy, tutaj jest tak nazwany ten snajper, dlatego że na samym początku, produkując tą jednostkę, wydajemy jakieś 120 zasobów ludzkich i dopiero jak ją produkujemy, decydujemy, czy chcemy zrobić z niej snajpera, takiego zwykłego jak mają Amerykanie,
Убит в бою.
Jak mają Amerykanie czy Wehrmacht. Ewentualnie możemy z nich zrobić obserwatorów artyleryjskich i to będzie kosztowało dodatkowe 30 zasobów ludzkich i 80 amunicji chyba, z tego co pamiętam. Ale generalnie wtedy, jak mamy obserwatorów, możemy wzywać ostrzał artyleryjski za 125 amunicji. Niedoktrynalny, więc nie musimy się martwić o to, że wybraliśmy złą doktrynę. I możemy na przykład Wehrmacht. Możemy na przykład Wehrmacht, który mocno kampuje, z łatwością podejść.
Отправляйте ваше сообщение.
No, niestety ten snajper stracony. Budował drugiego. O właśnie, na razie jest tylko strzelec wyborowy. Można zrobić z niego snajpera i za kolejne 300 zasobów ludzkich, więc łącznie gdzieś około 340 taki snajper będzie kosztował, tak jak innych nacji. Więc no tak adekwatnie do innych armii. No i wtedy Makamo, tutaj widać, już chyba jest zupgrade'owany, może wstrzymywać ogień i...
Снайпер ждет приказа.
A nie, tutaj dopiero w tym momencie robi właśnie upgrade do snajpera. I już będzie mógł używać kama. Tutaj to kama było dlatego, że stał za osłoną i przez krótki okres czasu w ten sposób będzie się ukrywał, to dostaje kamo. Ale już tutaj mam upgrade, o właśnie jest celowniczek z czaszką, więc widać, że to jest już zupgrade'owany snajper. No więc Rosjanin nie ma ani jednego, ani drugiego paliwa średniego, więc tutaj powinien się postarać, ale na szczęście udało mu się ubić half tracka. No Panzer Elite niestety przyjechał dość beztrosko tutaj wzdłuż tego AT-Guna, więc no stracił. Niestety. No nie do końca lucky, no ale można się tak się tłumaczyć.
Отправляйте ваше сообщение.
Dobra, chwilę miałem zawieszki, bo sprawdzałem, która jest dokładnie godzina. Chcę zrobić w ten sposób, że Podzielić tego casta na jakieś 3-4 części. No tak, żeby po prostu wpasować się na YouTube'a na 15 minut, bo wcześniej miałem problemy z dzieleniem tego pliku, który zrobiłem na dwie części i musiałem na Widlera zrzucać. No a że chciałem jednak z YouTube'a skorzystać, więc muszę to sobie sam podzielić. Więc tak 10 minut, czy około 13 minut chyba <laughs> już sobie gadam, więc może na chwilę zaczekam, zatrzymam wszystko. Nic się za bardzo nie dzieje i za chwilę będę z powrotem na kolejną część.